Siemano! Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na tym kanale i powiem Wam szczerze, że <laughs> jestem dosłownie w niebo wzięty, mm, bo odkopałem swoje stare pudełko z pet shopami i w sumie do powrót na L P S Tube nakłoniło mnie tak naprawdę szczerze wspomnienia, e, bo bardzo dobrze wspominam e, moje pierwsze seriale pet shopowe, które <laughs> przez nikogo nie były oglądane. E, dlatego tak naprawdę stwierdziłem, że założę nowe konto i na tym koncie będę tworzyć nową rzecz, bo no tamto <laughs> bez komentarza. E, w każdym razie witam Was bardzo serdecznie na tym kanale. E, jak widać, nazwa to jest Agares L P S e, i tak naprawdę tutaj nie mam jakiegoś niesamowitego pomysłu na ten film. Po prostu chcę zrobić wprowadzenie, żeby szybko jakby wyjaśnić, co ja tu w ogóle robię, kim ja jestem. E, ja swoją działalność na L P S Tube zakończyłem już chyba z cztery lata temu, z tego co pamiętam. Ale mam z tym tak dobre wspomnienia, że stwierdziłem, że wrócę. E, na tym kanale będą short filmy, e, seriale. E, mam nadzieję, <laughs> że ciepło mnie przyjmiecie. Wiem, że teraz na L P S Tube jest już bardzo mało e, osób i nagrywających, i oglądających, ale szczerze to nawet chyba dla mnie lepiej. Chociaż mój poprzedni kanał również nie był jakiś popularny, dlatego no, nie ma to jakiegoś większego znaczenia. E, nazwa tego kanału to Agares L P S i teraz pod taką nazwą będę tworzyć dla Was właśnie content. E, jeśli mia-, macie jakieś pomysły, co byście chcieli oglądać, e, na L P S Tubie w moim wykonaniu, to serdecznie zapraszam. E, ja muszę zrobić sobie renowację moich pet shopów, bo jak widać nawet po tym coli, chociaż szczerze mówiąc nie aż tak, no to niestety... Kurwa mać. O ja pierdolę. Jebane gówno. Okej, wracając, jak widzicie po tym kolim nawet, on jest dosyć brudny. Um, ale postaram się oczyścić moje pet shopy i nagrywać godnie. E, generalnie co do tematyki seriali, to mam w planach w sumie nagrać... No na pewno mam plan na jeden. Na resztę to się tam zobaczy. Nie wiem, jak będzie z regularnością odcinków, um, ale to myślę, że wyjdzie po prostu z czasem, jak to będzie wyglądać. Dlatego bez już zbędnego gadania mega chcę was zaprosić do subskrybowania tego kanału, e, bo tak naprawdę, no jeśli nikt nie będzie mnie oglądać, no to <laughs> nie będę nagrywać. Mimo że w sumie, szczerze, robię to dla siebie, dla własnego takiego wewnętrznego dziecka.
Em, No i w sumie to tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Mm, Jeszcze raz zachęcam do subskrybowania i do, no, zostawienia lajków w sumie. <laughs> E, Życzę Wam miłej nocy albo miłego dnia. Nie wiem, kiedy to oglądacie. I widzimy się w następnych materiałach.